Ocenię ją za chwilę, trochę mętlik w głowie, bardzo dużo wiedzy, na szczęście dobrym pomysłem nagrywanie i możliwość przeanalizowania jeszcze raz wszystkiego. Dużo wiedzy, ale bardzo dobrej. Oczywiście, że tak. Myśli biegną ku temu, żeby to zrobić od razu. Mózg podpowiada, przeanalizuj, zrób porządnie plan i wdróż. Ale tak, oczywiście, że tak. Uczestniczyłem wcześniej w webinarze i można powiedzieć, że w pewien sposób się spodziewałem pewnych rzeczy. Byłem przygotowany na jakiś zakres wiedzy. Myślę, że on był dużo większy i dużo fajniejszy pomysł w obalania w jakichkolwiek, nie wiem, takich myśli, które mówią nie, nie ma sensu. Myślę, że Radek to fajnie zrobił, przekazał przede wszystkim swoją fajną, taką pozytywną energią. Było dobrze. Fajny człowiek, przede wszystkim bardzo pozytywny, potrafi przekazać wiedzę, to jest najważniejsze, potrafi zarazić tą wiedzą. Top. Powiem Ci tak, że właśnie z Radkiem przed chwilką rozmawiałem i uważam, że pewien system bardzo podobny, który tutaj był przedstawiony, w naszym klubie przed COVID-em był wprowadzany, aczkolwiek to było raczkowanie w porównaniu z tym, co się dowiedziałem tutaj, więc no wszystko top jak dla mnie, wszystko jest okej. Zdecydowanie tak i myślę, że bardziej polecam przyjazd na szkolenie i bycie tutaj fizycznie, bo jest to zdecydowanie fajniejsze, aczkolwiek trzeba by było spytać też online'owców, jak to tutaj w tej chwili było mówione. Ja jednak lubię to face to face i możliwość ewentualnie po spotkaniu zamiany dwóch zdań. Polecam.